Takie niezgrabne, takie domowe. To tak trochę to smakuje.
O, no tak, bo to ciasto takie kopytkowe trochę jest.
<laughs> Kopytkowe, no. Ja nie chcę powiedzieć, ale to jest chyba najgorsza surówka, jaką jadłam.
Dobra.
Najpierw się przeraziła, potem się zaczęła nerwowo śmiać.
No. I co?
Dzień dobry.
Dzień dobry, moi mili.
<laughs> Dobry.
To my.
Znowu my.
Tak, Agusia bez mikrofonu, ja z mikrofonem.
<laughs> A, to my. A, już. Moi drodzy, witamy Was serdecznie. Jesteśmy w Sosnowcu. I będziemy dużo siedli. I co my poradzimy?
No jeśli coś będziemy.
Że pani Madzia jeździ cały czas w okolicach Śląska i Zagłębia i tutaj trzeba ciągle wracać, żeby te wszystkie kuchenne rewolucje posprawdzać.
Tak, teraz idziemy w góry.
Teraz idziemy w góry, mimo tego, że jesteśmy w Sosnowcu. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. 24. sezon Kuchennych Rewolucji.
Prowadź. Bo to jest hotel. Na pewno idziemy dobrze?
Proszę bardzo, smacznego życzę. Ojej, dobrze. Zaczynamy, moi drodzy, naszą ucztę. Zdań pani Magdy są tylko dwa. Właściwie są trzy, ale jedna jest w weekend i to jest rosół z baraniny. Niestety go dzisiaj nie ma, bo nie jesteśmy w weekend.
Nie jesteśmy.
Więc wzięłam sobie tak zwany, kurczę, rosół. Tam był jakiś królewski czy staropolski? On się jakoś tak nazywał.
Zaraz powiem, bo to jest na pierwszej stronie, to jest rosół, staropolski rosół.
Staropolski. Mhm. No spróbuj sobie, bo taki troszeczkę dla mnie trochę za bardzo wodny, taki mało mięska chyba.
Spróbujmy rosół.
Kluchy dobre, nierozgotowane, trochę marchewki, trochę pietruszki.
Dobry jest.
Taka poprawna zupa.
No.
No rzeczywiście, masz rację, ale chyba barszczyk lepszy.
Barszczyk jest bardzo ostry.
Barszczyk smakuje jak na Wigilię.
No, rzeczywiście.
Jest taki kwaśny, ostry, taki jak powinien być na Wigilię, z majerankiem.
No, kwaśny, ostry. Ma uszka.
I do tego uszka. A uszka są mięsne czy grzybowe? Jakie one są?
Mięsny.
Mięsne. O, no czyli to nie jak na Wigilię, to tak trochę inaczej.
No nie.
Ale widać, że są domowej roboty, bo to są takie uszka, widzę takie, przepraszam panie kucharkie, takie niezgrabne, takie domowe.
Ale to dobrze.
No ładne, no to znaczy, że to nie są z paczki.
Tylko szkoda, że takie grube ciasto.
A tak, jednak twarde trochę.
Nie, tylko że grube.
No pokaż, ile jest tego farszu w środku. Dużo czy?
No nie, tak przeciętnie. No nie za mało, ale też nie za dużo.
Aha. No i rzeczywiście wiem, o co ci chodzi. Samo ciasto czuć.
Dużo ciasto.
Trochę jakby to kluski były takie wrzucone.
No.
Jakbyście jedli barszcz z kopytkami. O, to tak trochę to smakuje.
O, no tak, bo to ciasto takie kopytkowe trochę jest.
<laughs> Kopytkowe, no. No to barszcz dobry, natomiast uszka do poprawy, a rosół jak najbardziej na plus. Przeszliśmy do dania głównego. Dwa dania pani Magdy. Pawełciu, opowiadaj.
Baraninka z ziemniakami. Ja sobie wziąłem buraczki, ale można wziąć inne surówki, marchewkę, kapustę zasmażaną, czerwoną.
Mizeria.
Mizeria.
Do wyboru. Ziemniaki można zamienić na gotowane.
Tak.
Powiem, że te buraczki są takie trochę niedosmaczone.
O!
Gotowali buraka i go zmielili i to wszystko.
W ogóle nie. No to no.
<laughs>
<laughs> No Jezu.
Niezbyt dobre te buraczki.
No nie chcę powiedzieć, ale to jest chyba najgorsza surówka, jaką jadłam.
Tak?
No.
No.
Dobrze, a ja mam surówkę krakowiacy i górale.
Wygląda na górala.
Tfu, nie krakowiacy. My jesteśmy zagłębiacy.
No.
Zagłębiacy i górale. Dużo sałaty, ogórki kiszone, pomidorki koktajlowe, autorski winegret. Do tego mam taką fajną kromkę chleba, właśnie z oscypkiem w formie grzanki.
No to też jest oscypek.
Nie, tu jest ser wędzony, a tu jest oscypek.
Tak? Aha.
Są dwa sery.
Okay.
Bardzo fajna kromka. Też nie wiem, tutaj rozmawialiśmy, czy jesteśmy w stanie rozpoznać, czy to jest oscypek, czy to nie jest oscypek. Ja nie wiem.
Już dawno nie jedliśmy oscypka, więc nie wiemy.
No, może jest, bo jest sezon akurat na oscypka, więc miejmy nadzieję, że jest.
No.
Fajnie, dobrze doprawiona ta sałata. Bardzo dużo się tu dzieje. Sporo warzyw. Jeżeli ktoś lubi sałatki, to na pewno ta sałatka, bo jest dosmaczona, ma fajny sos, będzie mu smakować. A jestem ciekawa tej baraniny, bo to powinno być danie takie flagowe.
Ja też jestem ciekawy. Ono jest w jakimś, nie wiem, w rosole?
Tak wygląda. Ale też taka bez smaku.
Tak troszeczkę jak te buraki.
Ktoś zapomniał przyprawić.
Ten rosół chyba wyciągnął cały smak.
Na pewno miękka. O, to taka, ja tylko liść laurowy czuję. Taka dietetyczna baranina.
No właśnie, nie?
Jak jadł cesarz. Tafelspitz to takie podobne.
Tak jak ta, no rzeczywiście.
W rosole.
No,
No, ziemniaki tu dopełnią kaloryczności. Wszystko się zgadza. Natomiast rzeczywiście ja bym też tutaj coś więcej dała, żeby ten smak bardziej mięsa wydobyć, ale mięsa jest sporo.
bardzo duży kawałek tej baraniny, tak.
No.
I na pewno na plus, że jest mięciutka, rozwala się. A baranina zazwyczaj jest twarda.
Mhm.
Więc ta jest bardzo dobrze zrobiona.
Dobrze zrobiona, tylko tak jak mówimy, w porównaniu na przykład do tego, co jest bardzo dobrze dosmaczone, to to troszeczkę jest za mało.
Tak. Zjedliśmy.
Zjedliśmy. Nie, nie wszystko.
<laughs> Nie daliśmy rady części.
Bo są bardzo duże porcje. Ale tutaj obok pani dostała golonkę, aż się przeraziła.
No.
Najpierw się przeraziła, potem się zaczęła nerwowo śmiać. Bo tu słuchajcie, to są porcje nie do przejedzenia.
Ja tą golonkę widziałem już wcześniej, no.
No, bo Paweł chciał w ogóle wziąć, ale jak zobaczył, co się dzieje, to się przeraził.
Zaraz cofnijmy się, bo pan tutaj pędzi. No dobrze.
Moi drodzy, no kilka lat po kuchennych rewolucjach dania jeszcze są. Pani Magda zipie jeszcze. Ładny wystrój, bardzo miła obsługa. Czy byś polecił?
Tak, tak. Zapraszamy, bo część rzeczy jest naprawdę bardzo dobra, część jest moim zdaniem troszeczkę do dosmaczenia.
Ale kolejne miejsce, gdzie jest nierówna restauracja bardzo, smaki.
Tak, tak.
Na zupki, no ale aha, no też niekoniecznie. Dobrze, no to wy sobie sami sprawdźcie. Ja bym wystawiła tak ogólnie ocenkę 4 z minusem, bo mieliśmy szarlotkę jeszcze.
Przypomnijmy, że jeszcze mieliśmy tam jeszcze szalotkę, która była też na czwórkę.
Bardzo na grubym cieście, ja na 4 minus oceniłam, Mati dał czwórkę, no to niech będzie. No nierówne te dania, no.
Ale są też dobre.
Są rzeczy dobre, ale są też rzeczy słabe. A jak wy chcecie się przekonać, to myślę, że warto się wybrać.
Zajrzeć.
Jeżeli jesteście z pobliża, to na pewno warto, albo tak jak my z drogi sobie tutaj zajechać.
To co, to dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy na kolejne odcinki już niebawem. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, komentarzach i dzwoneczkach. I na razie, pa!
Bo ty jesteś jednak ekspertem od takich dziwnych rzeczy. Tatar Wagyu to nie był, nie, nie.
To nie był ten.
No.
Szan dobry.
O dobrych szanownych. <laughs> Ale jesień, zima.
Na jesień gdzieś, a u nas na kanale już, już.
Tak. Tak.
Bidulek nie zdążył umrzeć, żeby się tu pochować.
I dyktaturę?
Jezioro. 35 stopni.
A ja nie wiem, jak tego się chyba nie da wymówić. To my wam podpiszemy.
Nie było napisane w karcie, było napisane tylko, że...
Że z ziemi.
Takie typowo afrykańskie klimaty. Jak cholera. Jakaś lakumba.
Jeszcze jedna pani.
Woda zimna, 10 stopni, bo jest tak gorąco, ale okej, zaczynam czuć. Chyba będę miał reumatyzm.
Bo Pawełek oczywiście podwójnie.
O, oczywiście.
Czasami potrójnie.
A jak?